Witam serdecznie na kolejnym gniocie, jeszcze z zamku Sarny, ale lecę do samochodu, jadę do Czech na zakupy, a o co chodzi, to opowiem wam po drodze, bo już późno jest. Słuchajcie widzowie, teraz wam nagram już z drogi, bo do Czech się spieszę. Od tego zamku Sarny do granicy to są chyba 4 km. Jakąś miejscowość trzeba będzie znaleźć i tam jakiś sklepik, żeby zrobić zakupy na zlot, który już w sobotę. Trochę was będzie. A doszły mnie słuchy już kiedyś, że w Czechach mają dobre piwo, no to trzeba kupić. I chcę zdążyć, zanim zamkną sklepy, bo już jest po 20, bo cały dzień dzisiaj to wiecie, latanie, nie? Z rodziną to wiecie, cmentarz, msza, odwiedzanie i tak dalej, i tak dalej. Dużo zwiedzania, to i w Wambierzycach byłem, i w tych Kudowach, nie Kudowach, Polanicach, wszystkie te bardziej znane miejscowości odwiedziłem. No i całą tą miejscowość zwiedziłem, gdzie się mama wychowała, gdzie do szkoły chodziła, dom rodzinny. No ale to od bladego świtu do późnego wieczora zeszło, no to w dzień wiadomo, nic nie nagrywałem, a i nie było czasu wyskoczyć do tych Czech. A teraz jest chwila, no to jedziemy. Zobaczymy, jakie ceny są w Czechach, to wam powiem. Sam jestem ciekawy, oni mają te korony dalej, nawet nie mam pojęcia, po ile ta korona chodzi, ale będę wchodził do sklepu, to może sprawdzę, żeby mieć jakieś pojęcie. No i chyba kartą się będzie dało zapłacić, bo ja nie mam tych ich koron, ale to teraz to karta to przewalutuję sama. Pewnie bez nawet opłat, albo z jakimiś tam niewielkimi, to już mniejsza z tym. Wziąłem dokumenty od samochodu, bo tak to nie wożę, ale za granicą to chyba trzeba mieć. Swoje też wziąłem, prawo jazdy specjalnie. No i zaraz będziemy mieć granicę. Dobra, będziemy w Czechach, to się włączę. I wjeżdżamy do Czech. Już w Czechach jesteśmy, ile tu można? 90 jak u nas. Ale na autostradzie 130 mają, przyuważyłem. To dycha mniej. No i udało się dojechać, jeszcze nawet czynne. Jeszcze ludzie idą, to chyba tak zaraz nie zamykają. A tutaj jakie mury, jakieś zabytki, jak to na Dolnym Śląsku. Wszędzie. Chyba po czeskiej stronie to też jeszcze Dolny Śląsk. Dobra, lecimy na zakupy. Nie? Po koszyk się wróciłem, a tu wchodzi tylko 5 albo 10 koron. Ale złotówka pasuje i wlazła. Trochę lipa, bo kaucja jest. 3 korony na butelce, ale na te nie ma kaucji, to też wziąłem jedno.
No to zakupy zrobione. Specjalnie wziąłem rachunek. Za wszystko wyszło 255 zł i normalnie z karty złotówkami można, bo to pewnie przy granicy nawet można złotówkami w gotówce. I teraz ceny wam powiem, korona koło 20 groszy, czyli na 5 można dzielić ceny. Te piwa, tylko to jest 6 dwulitrowych, no to tak jakby było 24, branik 2 litry, tutaj jest 189 koron, to nawet nie jest 40 zł, to naprawdę jakieś tanie te piwo, ale słabsze te piwa mają 4%. Wziąłem sobie coś takiego a la chałkę, to kosztowało około, nie wiem, 30 koron. Z tego co pamiętam, już nie będę szukał tutaj. Teraz tak, takie smakołyczki, to się nazywa sunkowe zawijaki. O, to jest fajne, takie jak galant, tylko że normalnie wędlina i taki serek w środku. Ja to lubię, kiedyś w Czechach byłem, to sobie to kupowałem, zaraz wam wyszukam, ile to kosztuje, bo nie mam pojęcia. Znalazłem 21 koron, czyli jakieś tam 4 złote z haczykiem, to nie jest źle, a naprawdę to jest bardzo dobrze, dobre. O, wziąłem siatkę, tutaj piwa to podobne ceny jak w Polsce, 2, 3, 4 złote, zależy które. I wziąłem utopieńce, bo słyszałem dobre opinie o tym, a nigdy nie jadłem. I te utopieńce kosztowały, o, nie takie tanie, a nie, nie takie drogie, 79 koron, 80, to ze dwie dyszki. Taki wielki słój, to może sobie zjemy to na tym, na zlocie, na bazie, to może starczy dla każdego po kiełbasce, żeby spróbować. No i w sumie tyle. A, i nasionka kupiłem, żeby mieć czeskie. Trzeba będzie założyć ogródek. Mięta. Nasionka były jakoś po 3-4 złote, tak mniej więcej. Mięta, czarnoka, Zuzanna. To nie mam pojęcia, jak się po polsku nazywa. Szałwia, lawenda jedna, lawenda druga. Podobno lawendy komary odstraszają i majeranek. No to jak się wróci na bazę, to trzeba będzie to szybko gdzieś zasadzić czy posiać, żeby już rosło. Dobra, nie przedłużam, pakuję wszystko. Ceny jak w Polsce, jak tak sobie patrzyłem, to tam naprawdę kawy, nie kawy i tak dalej. To kawa duża, 3 dychy, to jak u nas. Ceny bardzo podobne. A, i jakieś takie regionalne winko wziąłem. Z 20 zł kosztowało na nasze tam 40 koron czy 40 parę. No, to będzie można spróbować. Dobra, pakuję i wracam na sarny. Odstawiam koszyk, ciekawe czy mi tą złotówkę odda. Powinien, a jak? Złotówka pasuje, taki protip, jakby ktoś był w Czechach i nie miał koron do wózka.
No, to jak mówiłem, ceny w Czechach prawie takie same jak w Polsce, czy takie same, ja tam nie widzę dużej różnicy, ale ja też tam nie liczę wszystkiego dokładnie. Tam parę złotówka w tą czy w tamtą na kawie, czy takich większych rzeczach, to nie jest dużo. Piwo nawet tańsze, bo po 2 złote już spokojnie idzie kupić. Tylko ja tak sobie myślę, 255 zł wydałem, ale tam z 5 dych to na te kaucje mi poszło, bo to i za skrzynkę, i za butelki, i za te inne butelki, to tego się też nazbierało. To 200 zł za takie zakupy, gdzie kupiłem z 60 piw, a do tego i paróweczki, i tą chałkę. Ta chałka teraz tak myślę, że zdychę chyba kosztowała na nasze, no. Zobaczymy, jak smakuje potem, ale to już pewnie nie dzisiaj. Ja to się ciągle zastanawiam, co tam się na bazie dzieje. Gadałem z sąsiadem, wszystko dobrze. Kolejne kurczaki białej się klują. Królik lata po klatce w tej i nazad. No i jutro już z rana tam będę, czyli pewnie jak wy oglądacie tego gniota, to ja już na bazę dojeżdżam i pewnie niedługo będę. Jak oglądacie rano, zaraz po wpuszczeniu, a jak później, no to już jestem na bazie i trzeba będzie wszystko doglądać i oporządzić. Aż sam jestem ciekawy, co tam się pozmieniało, jak tam kurczaki, jak te od malutkiej sobie dają radę. No 2 dni niby niedużo, a zmian może być dużo, szczególnie jak się młodzież kluje. I to wszystko w dzisiejszym gniocie. Ja już jestem z powrotem na zamku w Sarnach. Mówię do was spod bocianiego gniazda i bociany tam sobie siedzą z małymi. Najchętniej to już bym wsiadł do auta i pojechał na bazę, bo jestem strasznie ciekawy, co tam się pozmieniało. No ale jeszcze jutro takie śniadanie wspólne z całą rodziną i się wszyscy rozjeżdżają, to już się nie będę wyłamywał, no bo to też bez sensu. Będę jechał na noc, co za różnica, czy ja dojadę rano na bazę. Rano sąsiad otworzy, oporządzi, ja dojadę tam pewnie gdzieś koło południa, będę na bazie, to się wszystko ogarnie. Jak wiecie, ja nie lubię z bazy wyjeżdżać, bo ciągle po głowie chodzi, co tam się dzieje. Chociaż tak naprawdę to na kamerach widzę, co się dzieje, to trochę wiem, no i sąsiad też powie, co się dzieje. Ale jednak jak człowiek jest na miejscu, to spokojniejsze. A na dzisiaj to wszystko. A propos cen w Czechach, to mnie nawet zaskoczyły, że wcale nie jest drogo. Tanio jak u nas, albo drogo jak u nas. Zależy jak na to patrzeć. No nic nie przedłużam, lecę to składać, wrzucać, żeby z samego rana wstać, się spakować i wracać do siebie na resztę urlopu. A zaraz mamy zlot, przypominam, jak ktoś z tych, co się zgłosił, wie, że go nie będzie, to może napisać, to odejmę od listy ludzi, to będę wiedział, na czym stoimy, bo to już parę dni dosłownie zostało. No nic, do zobaczenia, mam nadzieję jutro i na razie, cześć!